Dzień dobry, dobry wieczór, witam swoich małych fizyków, zapraszam na część trzecią. Matura grudzień 2024, CKE. No i dobra, czyli gdzieśmy tam stanęli, pewnie ostatnia to była tam jakaś optyka. Tak, no i teraz mamy proste zadanie na prawo Hubble'a. Nawet osoby, które nie znały tego prawa Hubble'a, nie wiedziały, tutaj można się domyśleć, że po prostu prędkość oddalania się galaktyk, obiektów rośnie proporcjonalnie do odległości, czyli obiekty, które są na krańcach naszej galaktyki, oddalają się z największą prędkością, no, zbliżoną do prędkości światła de facto. I tak jak widzimy tutaj, jak galaktyki oddalają się od obserwatora alfa i b, tak? I tutaj po prostu pytanie o to jest bardzo proste, że jeśli tu była odległość, załóżmy 6 jednostek, a tu odległość była 9 jednostek, no to znaczy, że jak ta miała prędkość V, no to ta musiała mieć 3 drugie V, tak? Proporcjonalnie do prędkości, czyli jak tamta jest o półtora raza dalej, to znaczy, że półtora raza szybciej się oddala, czyli będzie 6 jednostek prędkość O. I to jest V beta. Tak? No i to wynika właśnie z prawa Hubble'a. I tak samo jak się oddalały kiedyś, no to ta prędkość musiała spowodować, że jeśli tu był stosunek 2, no to tu był stosunek 6, tak? Bo tu wcześniej było 6 do 9, no to to jest tak samo jak 2 do półtora raza, no to jest do 6, tak. Tam było 6 do 9, jak 4, czyli 2 trzecie do 6. Ok, tak. No i to jest zaznacz kropkę i podpisz jako B od T B, czyli miejsce, gdzie się znajdowało w punkcie TB. No to tylko wektor trzeba było zaznaczyć. No dobra, aha, pomniejszę tutaj, żeby nam się lepiej widziało. No i model Bohra. Tak, no powinno się kojarzyć, że no w zakresie no 380 do 760, 80, 780 nanometrów mamy zakres widzialny i tylko 4, no to mi się bardzo właśnie nie podoba to, że oni napisali 400, a nie wiem, czy któraś z tych linii nie leży ponad 400, a to trzeba było policzyć. W każdym razie te linie, które opadają na dwójkę, czyli z Z trójki, czwórki, piątki, szóstki na dwójkę, to mieszczą się w zakresie widzialnym, siódemka już jest w ultrafiolecie. No i jak widać, te przeskoki, które kończą na jedynkę, to jest już ultrafiolet. Te akurat, czyli te są na pewno w podczerwieni, a te są w zakresie widzialnym. Tak? I najmniejsza energia wiąże się z większą długością fali, czyli jeśli energia fotonu maleje, to długość fali rośnie, czyli to będzie ta linia czerwona, to będzie niebieska i tam 5, 6, 6, piąta, szósta na dwójkę to jest linia fioletowa. No dobra, i tu parę razy F. No to teraz pytanie. No długość fali odpowiadając przejściom A, B są mniejsze od, no tak, bo to jest ultrafiolet, to jest o energii większej, ma energię większą niż dla zakresu widzialnego, czyli długość fali musi być mniejszą, czyli tak, to jest prawda. Częstotliwość fotonu emitowanego 3,1 to jest większa energia, jest od częstotliwości, no to EF jest 2 razy F, czyli częstotliwość wchodzi z energią. Większy przeskok, no wiadomo, że przeskok między 1 2 stanowi 3/4 całej tej energii 1, więc ta seria, która kończy na jedynce, jest zawsze największa, potem ta, która na dwójce i na trójce, jak widać, jest to prawda. Atom w stanie podstawowym może zjonizowany w wyniku absorpcji fioletowemu nie. Ultrafiolet. Żeby był przeskok z jedynki na nieskończoność, tak? Czyli 13,6 elektronowoltów, to jest ewidentnie ultrafiolet, tak? Czyli o długościach fali znacznie poniżej 400. I tu mamy zadanie z jeden punkt, żeby namierzyć. No i tutaj przeskoki były powiedziane, że tylko te przeskoki 3, 2, 4, 2, 5, 2 i 6, 2 odpowiadają co? Przeskokom właśnie w tych zakresie widzialnym. I tutaj akurat ten przeskok ma największą energię, tamten ma energię minimalną, a więc ten długość fali będzie miał minimalną, a ten będzie miał długość fali maksymalną. A więc to jest L3, 2, to jest L4, 2, L5, 2 i L6, 2, ale tego akurat pisać nie musimy, więc może ja to wygumkuję. Czyli namierzyłem, że to są, tu nie ma potrzeby, żeby liczyć, co to jest, tak? No i tutaj mamy obliczyć po prostu przeskok, czyli energia fotonu to jest E3 minus E1, tak?
Pomijamy oczywiście energię kinetyczną odrzutu, bo w ten sposób, tak? Czyli EF równa się E1 przez 3 kwadrat minus E1 jest minus 8 dziewiątych i HC przez lambda równa się minus 8 E1 dziewiątych lambda 9 HC minus 8 E1. No i wstawiamy. I tutaj, ponieważ do trzech cyfr znaczących są, to nie powinniśmy wstawiać trzech cyfr znaczących, tylko pisać, jak zazwyczaj zadania robimy 3 razy 10 do 8 i tak dalej. Tu bym się jednak pokusił o 4 cyfry znaczące w pisaniu, żeby mieć pewność, że wynik mam na tyle dokładny, na ile mi jest on potrzebny. Czyli niestety zrobimy wyjątek do trzech cyfr znaczących rachunki pośrednie. To samo dotyczy 13, 6, 1, 0, 6. Wezmę sobie z tego i 1, 6, 0, 2 razy 10 do minus 19, żeby elektronowolty przeliczyć na joule. Tak, 1 elektronowolt, przypominam, 1,6, tu akurat 0,2 razy 10 do minus 19 joule. No jak robimy u nas w szkole, to ja dzisiaj pozwalam te mniejsze. I tak samo też, jakby nie mówiło o cyfrach znaczących, to te wyniki by zaokrąglone by na pewno im nie przeszkadzały. Tutaj oczywiście te minusy się zredukują, a więc biorę kalkulator, stuku puku, chlastu, chlastu, nie mam rączek, 18. I dzielę przez 1,602. Wychodzi mi 1,0253 i tu można właśnie do minus 7 metra, tak? No bo to było 10 do minus 34 razy 10 do 8 w potęgach. I tak, tam na górę wskoczyło 27, tak, do minus 7 i wyszło 103 nanometr, tak, czyli 1,04 zaokrąglenie do trzech cyfr znaczących, przesunięcie o dwa przecinki, żeby ładnie wyglądało 103 nanometry. I tutaj niektórym chodziło o 102, jak widać blisko było to zaokrąglenie, nie branie pod dalszych może skutkować tym, że nam się rozmyje tutaj do trzech znaczących, więc powinniśmy zawsze pilnować, czy są cztery cyfry znaczące w rachunkach pośrednich. No i zadanie dziesiąte, dosyć łatwe. Rozpad, tak? No niektórych oceny, jak te protony 1, 1, ale to nie w naszej szkole, nie, nie. I tu mamy pozyton 0, 1, tak? Więc tu brakuje na dole jedyneczki i dwójeczki. Co to jest? Albo piszemy, że to jest wodór, albo izotop wodoru deuter, tak? Czyli wodór, deuter, tak, izotop wodoru. No i mamy, tak? Tutaj warto byłoby sobie sprawdzić, ja tutaj ten rachunek potem wykonam, ale chodzi o to, że masa dwóch protonów i minus deuteru i minus pozyton, pomijając neutrino, które bardzo mało masy ma, jest to wartość dodatnia. Poza tym no, tutaj jakby przeczytać, że to jest źródłem energii, a więc energia kinetyczna po musi być na pewno co? Większa niż przed, żeby wyzwolić energię, tak? A więc suma energii kinetycznej protonów jest większa od sumy energii kinetycznej cząstki, akurat tutaj wodoru i pozytonu, i nie. No bo przecież energia się wydzieliła, to jest źródło energii, tam słońca napisane. Cząstka pozyton powstaje w wyniku co? Przemiany protonu w neutron. No zgadza się, tak. I tu jeszcze to neutrino. Pamiętajmy, że natomiast rozpad beta minus, który też wydziela energię, tutaj ten akurat przemiana, ta akurat pochłania energię, ta wcześniejsza, to tutaj jest, powstaje elektron i ten elektron jest z jądra, nie z powłoki. To też jest najczęstszym błędem w rozpadzie beta minus przez was mówione, tak? Po prostu na boczku. Czyli powstaje w wyniku, prawda? I pomimo, że neutron powstający ma większą masę, to jednak tam rekompensata tego deuteru, który powstaje, traci się masa w całej reakcji dwóch protonów w deuter, tak? Tutaj akurat ta reakcja jest przez to, że proton waży mniej niż neutron, jest endoenergetyczna, jako ciekawostka. No i tak, fuzja dwóch protonów. No, z natury rzeczy, no dobrze, że cząsteczki jądra się nie zbliżają, ponieważ są elektrostatycznie, czyli są protony co? Elektrostatycznie i tutaj odpychane, tak? I żeby pokonać co?
oddziaływanie, no a tutaj to znaczy energię potencjalną, tak? Potencjalną. Potrzebna jest co? Jest duża prędkość. Prędkość na nawiasie energia kinetyczna, tak? Aby protony zbliżyły się na tyle blisko, aby zadziałały siły jądrowe, które, jak pamiętamy, są krótkozasięgowe, działają bez względu na znak i są silniejsze na krótkim zasięgu niż oddziaływanie elektrostatyczne. To muszą być femtometry wtedy. No i dalej. Energia podczas fuzji, która się wydziela. Zauważamy, że to po prostu musimy policzyć defekt masy tej reakcji, czyli sumę masy dwóch protonów minus masę tej cząstki X i masę pozytonów. Neutrino pomijamy, czyli masa neutrino 0 i energia tej reakcji wyzwolonej to jest delta mc kwadrat. Tak? I jak my sobie tutaj właśnie to policzymy, czyli energia reakcji to jest 0,00045 U razy c kwadrat, to właśnie to pozwalają nam, no po prostu tragedia jest z tym, no to jacyś naprawdę, no żeby samemu tego nie policzyć, no po co oni to podają, no trudno, taka widocznie niedługo to będzie pokoloruj drwala i taka ta matura będzie wyglądać. Pamiętajcie, im trudniejsza matura, to tym lepiej dla tych, którzy się uczą. No ale jak widać, no, ci w CKE coś tak chyba nie za bardzo potrafią myśleć. Ciężko im to wychodzi. No to ja nic na to nie poradzę. Czyli no, dwóch cyfr znaczących w tym przypadku mega elektronowolta. O, tutaj mi się mega umsknęło. No ale no to jest ta odpowiedź. No bardzo brzydko. No jak można tu trzy punkty? W ogóle ta punktacja tutaj przydzielona, tak? Jest jakaś po prostu losowa. No. Ktoś od razu z urzędu napisze O to, tak? No to już ma maks punktów. Tutaj te w ogóle, no przecież ludzie no od razu to piszą, tak? Energia kinetyczna, żeby chociaż dali energię przed, że jakieś rozpędzone protony mają tą energię lub coś, no to ja rozumiem te 3 punkty, ale tu jakieś nieporozumienie to jest. Chyba po prostu brakowało im punktów, zamiast dać dodatkowe zadanie, to tak dla niechcenia wstawili. No tak jak widzicie, arkusik jak arkusik, bardzo brzydki, jeśli chodzi o prąd, nie ma magnetyzmu. No ta prądnica jest fajne zadanie, ale to nie pokazuje magnetyzmu, prądu, elektrostatyki. Bardzo w wąskim zakresie. Standard, jeśli chodzi o grawitację, termodynamikę, no to w tym dobrze, że jest ruch obrotowy jakoś tutaj wypuklony, cierpi zwykła mechanika ruchu postępowego przez to, no ale dobrze, że pokazali, każą zainteresować się tym. Tutaj akurat jest na plus bilansu, tam termodynamika nie ma, hydrostatyka jest jak przez siłę wyporu. Drgania, fale, lipa, powiedziałbym. Współczesna, no jest reprezentatywna, ale powiem szczerze, że no, znaczy już bym sobie trochę inaczej to wyobrażał, żeby już w końcu dali jakieś może powiązanie z innym działaniem, jakieś reakcje, coś tego i tak dalej. No ale tak jak widać. No dobrze, to wykorzystam jeszcze szansę. Składam wszystkim życzenia w tym grudniu, żeby święta minęły spokojnie. W nowym roku dużo szampańskiej zabawy i od razu wziąć się do roboty, żeby nie zmarnować nowego czasu. No, to dziękuję bardzo, pozdrawiam miło. Pa, pa.